Dariuszu kochany, co żebrze o lajka, o I Q potężnym jak wzrost minimajka. Masz chromosom dodatni i ujemny rekord, a w papierach wpisane, że jesteś kaleką. Masz dość brzydką mordę, brzydka jest raczej. Na jej widok Marty Renti ostatnio wybuchnęła płaczem. W dzieciństwie do nauki chyba nikt cię nie zmuszał, bo jesteś tępy jak kosa, co dotknęła Amadeusza. Zawsze walczę z kimś, kto czegoś nie ma. Ferrari nie miał rąk, Dariuszek mózgu, sobota czystości w papierach. Za tydzień bije dziada, a dzisiaj daję freestyle. Mam nadzieję, że nie pójdę za to siedzieć jak kamerzysta. Ja wiem, ja wiem, że wyma...
Znowu pisankę, znowu masz pisankę, znowu masz pisankę, kurwa, nawet nie umiesz, kurwa, nawet ty jako rapo, rap, ty, który tworzy rap, nie umie nawet, kurwa, wiersza powiedzieć z głowy.
Przepraszam, przepraszam. Ja wiem, że wymarzyła się tobie waleczka... Sylwek, dasz...
Taki z siebie raper.
Ja wiem, że wymarzyła się tobie walecz...
No taka prawda.
Ja wiem, że wymarzyła się tobie waleczka z Jacą, ale fame to nie mops, tu nie...
<laughs> Taka prawda.
nie...
Taki z niego raper, że musi pisanki nosić, kurwa. <laughs>
Powiem ci coś, co mi się nie mieści w pale. Wardęga nagrał więcej filmików o wersów niż ty sekund wytrwałeś z Najmanem. Ciśniesz Natana, że bije testosteron, a on chociaż coś pobił i już z tobą ma jeden zero.
Kiedy cisłem, kiedy cisłem nos?
I wiem, że we Freak Fightach chciałbyś błyszczeć, ale beze mnie jesteś jak pilot.
Kiedy? Skąd ty to wziąłeś, kurwa? Jeszcze takie głupoty tam napisane, kurwa, nie wiem skąd.
Ostatnie dwa wersy. Wiem, że we Freak Fightach chciałbyś błyszczeć, ale beze mnie jesteś jak pilot Natsu, głęboko nigdzie.